Siema, widzę, dzisiaj sobie przyjdziemy po Playtime. Właśnie mi się ten loadinguje, bo mnie Huggy zjadł przez jakieś powiadomienia, bo bateria, bo to wtedy muszę się nie dać złapać chyba. No, halo. Nie widzę nic. No. Huggy, dzień dobry. Nie widzę tu w ogóle nic. Nic tu nie widzę. Help me! Help! Okej, pokonali. Przecież w oryginale Terrora wygląda inaczej, o wiele ładniej, a nie jakieś żółte coś. Oczywiście, że mam nadzieję, że to zmienią. Nagrywa się w ogóle? Tak. Dobra. Nagrywa się filmik. Gra trwa, działa. No, w końcu przyszedł ten czas, aby ukończyć to. Ukończyć w końcu tą grę, ukończymy. No, dawno, no, nie, no to niedawno dzisiaj tam próbowałem to załatwić, ale mi się nie zadziałało. Otworzymy zaraz Sroppi Poppy. Oczywiście, że to są zabudowane. Ciekawe, czy ludzie, czy Mob Entertainment miał w planach już chapter 2.
You opened my case.
No i chapter 1. Squeezy, Atix Squeezy. Dobra. To tyle.